Boisko wielofunkcyjne przy Szkole Podstawowej imienia Marii Ziętary-Malewskiej w Dywitach będzie miało zadaszenie. To wynik dobrej współpracy z samorządem. Współpracy, podkreśla Olga Semeniuk-Patkowska, wiceminister rozwoju i technologii, ponad podziałami politycznymi.
Dla mnie problemy lokalne są taką podstawą do tego, żeby je realizować. I ta współpraca przyczyniła się do tego, że dzisiaj na rozpoczęcie nowego roku szkolnego mogłam przywieźć właśnie informację o 1 600 000 złotych. To są pieniądze, które pójdą na to, aby dzieci, które będą spędzały wiele lat tutaj w tej szkole, mogły skorzystać z tej aktywności sportowej, która jest rozwojem również w szkole przez cały rok. Nie tylko przez okres ładnej pogody, ale również w tym okresie jesienno-zimowym. To zadaszenie będzie przyczyniało się do tego, aby zwiększać również i mobilizować dzieci do tej aktywności sportowej.
Dzięki planowanej inwestycji poprawi się baza sportowa szkoły, w której naukę pobiera ponad 750 wychowanków. 4 września zabrzmiał pierwszy dzwonek nowego roku szkolnego.
Mamy 31 oddziałów. Lekcji wychowania fizycznego są po 4 godziny. W klasach 1-3 3 godziny. W związku z tym tych godzin nam brakuje. Dzieci mamy bardzo dużo. Cieszymy się ogromnie, że będzie sala gimnastyczna jakby w jakiś sposób odciążona. Dzieci bardzo na pewno chcą ćwiczyć, a tak naprawdę no nie zawsze mieliśmy warunki, żeby stworzyć no, racjonalny rozwój tych dzieciaczków.
Nowa inwestycja to dobra wiadomość dla gminy Dywity, która systematycznie od wielu lat rozwija infrastrukturę sportową i promuje aktywność fizyczną.
Skorzystaliśmy przy naborze właśnie tym ostatnim dotyczącym programu Olimpia, czyli zadaszeń nad boiskami, które funkcjonują przy szkołach. No i okazuje się, że pozytywna wiadomość dziś właśnie do nas wpłynęła i mam nadzieję, że niebawem będziemy tę inwestycję realizować.
Złożony przez gminę Dywity wniosek zakłada realizację zadania w 2024 roku.